Może parafrazując piosenkę, że tu na razie jest ściernisko, ale będzie lądowisko. <laughs> Za nami możemy zobaczyć realizację no, bardzo długoterminowego marzenia, czegoś, co, co planowałem zrealizować w sumie od prawie zawsze. Także no, mamy działkę, której szukałem przez ponad cztery lata. Ma dziewięćset trzydzieści metrów długości, także tutaj będę mógł docelowo lądować swoim samolotem jednym i drugim. A więc niesamowite będzie siedzieć tutaj na tarasie i mieć przed sobą samolot oraz super widoki. No i w końcu wszystko się spełnia. A jesteśmy tutaj od niecałych trzech godzin, a już stoi prawie pełen parter, także niesamowite podjaranie i, i ekscytacja tym, co się dzieje. Poświęciliśmy na poszukiwanie wykonawcy grubo ponad rok. Zdecydowaliśmy się na realizację z Wolfem. Przede wszystkim bardzo dobre opinie w internecie oraz bardzo dostępny termin montażu. To, to było dla nas coś mega ważnego i, i decydującego finałowo. Tak budując metodą tradycyjną, no, musiałbym liczyć przynajmniej jeszcze dwa lata, a tak to tutaj już będziemy szczęśliwi, myślę, że przed świętami.